Witam serdecznie ze sklepu Sagatia. Opowiem o peruce, która ma na imię Maura. Maura jest modelem, który gości od samego początku praktycznie, odkąd istnieje nasz sklep. Dlaczego ten model ciągle jest? Dlatego, że cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem klientów. Jest to taka klasyka tak naprawdę. Jest to peruka bardzo znana wielu klientkom i po prostu one proszą, domagają się, aby ten model był utrzymywany, jest poszerzany o nowe kolory, także on wciąż, wciąż gdzieś tam w tych aktualizacjach się pojawia. Model Maura występuje w bardzo wielu kolorach, naprawdę. Tak jak bywały kiedyś modne takie ostre pasemka, czy, czy kontrastowe, mocne jakieś kolory, tak potem pojawiały się w modzie balejaże różnego rodzaju, przejścia takie ombre i te kolory pojawiają się tak naprawdę w kolejnych latach w tym modelu peruki Maura. Maura jest peruką z efektem włosów podtapirowanych, czyli tak jak widać, ona wręcz potęża, trochę podnosi głowę do góry, czyli osoby, które mają bardzo wysokie czoło, jak jeszcze doda-, będzie dodana ta wysokość podtapirowanych, uniesionych włosów, no to głowa może dać nam efekt takiego e, większego jaja, więc jak najbardziej nie polecamy dla osób z wysokim czołem. Natomiast panie, e, które mają drobniejszą buzię, pociągłą, e, ta peruka będzie naprawdę fajnie wyglądała. Tutaj jest sporo pazurków. Ten model można wymodelować, znaczy tę perukę można wymodelować w formie właśnie takiej wypazurkowanej, lekko sterczącej, albo wygła-, wy-, ułożyć ją, wygładzić wręcz prawie że do, do modelu peruki bob. Dzięki temu, że te kosmyki tutaj nachodzą na, nam na policzki, możemy je w ten sposób ułożyć. Można fajnie korygować, jeżeli ktoś ma takie mocniej wystające, uwydatnione kości policzkowe, czy tutaj no, te nasze chomiczki, prawda, które czasami panie mówią, przeszkadza im to. Więc jest to zawsze sposób na skorygowanie z kształtu twarzy, bo zawsze dobierając fryzurę staramy się, aby dążyć do owalu, czyli jak mamy gdzieś tu za dużo, to właśnie musimy przysłonić po to, żeby po prostu skorygować optycznie naszą buzię do owalu. Model Maura z tyłu przykrywa szyję. Wygląda w ten sposób. Włoski są po całej praktycznie długości, wszędzie dookoła natapirowane, można je ułożyć bardziej gładko, o, tak jak tu widać w ten sposób. Niektóre panie noszą wręcz w takiej formie bardzo ułożonej. Inne z kolei lubią Trochę takiego wariactwa i szaleństwa na głowie, więc po prostu te włoski podnoszą do góry. Grzywkę tak samo można na prawo, na lewo. To jest peruka, którą można bardzo fajnie modelować w palcach. Perukę Maura znajdziecie Państwo w sklepie Sagatia w kategorii peruk krótkich, syntetycznych. Zachęcam do zapoznania się z gamą kolorystyczną, sprawdzenia, w którym rozmiarze występuje dany kolor. Będzie to pięćdziesiąt sześć bądź pięćdziesiąt osiem, bo tu mamy średnie i głębsze rozmiary. I zapraszam serdecznie na kolejny materiał już wkrótce.